Dzisiejsze spotkanie możemy w naszym słowniku podpiąć pod hasło statystyka albo operowy top, czyli 10 najczęściej wystawianych na świecie oper. Bywa, że jestem proszony, by polecić operę na pierwszą wizytę w teatrze operowym, by kogoś zachęcić. Według mnie jednak nie ma czegoś takiego jak opera pierwszego kontaktu. Wszystko zależy od danego osobnika. I mam wrażenie, że chyba istotniejsze od tytułu jest to, jak zostanie on w teatrze przedstawiony, że inscenizacja raczej ujmie częściej niż samo dzieło. No, ale coś musi być w tych tytułach, o których za chwilę będzie mowa, że są to najczęściej wystawiane opery na świecie. Być może właśnie wśród tych tytułów jest ten, który powinien być operą na pierwszy raz w teatrze operowym. Dane statystyczne, które za chwilkę przedstawię, pochodzą ze strony internetowej operabase.com. I dotyczą one tego dziwnego sezonu 2019-2020. Dlaczego dziwnego? Nie mam pojęcia, kiedy Państwo oglądają ten filmik, czy kilka dni po jego publikacji, czy może kilka miesięcy, czy może kilkadziesiąt lat od wydarzeń, które się teraz rozgrywają. Jest to dziwny sezon, bo przerwany w połowie z powodu epidemii koronawirusa. Kiedy to w marcu 2020 roku zamknięto nas w domach, byśmy się nie pozarażali, kiedy to zabrakło papieru toaletowego, zabrakło drożdży i na dodatek, żeby nas dobić, pozamykano teatry operowe. Nim przedstawię 10 najczęściej wystawianych oper, mam dla Państwa propozycję. Pobawmy się. Spróbujcie obstawić, które tytuły będą w pierwszej trójce. Nie jest to specjalnie trudne zadanie, łatwe to jest do przewidzenia. A oto pierwsza dziesiątka. Na miejscu 10. Giacomo Puccini i jego opera pod tytułem Tosca. Przedstawiono ją w tym sezonie 425 razy w 112 teatrach. Miejsce dziewiąte zajął kompozytor, który dosyć często będzie się pojawiał w pierwszej dziesiątce. Mozart. I to chyba nikogo nie dziwi. Na dziewiątym miejscu jego Wesele Figara. 444 spektakle w 93 inscenizacjach. Czas na miejsce ósme, na którym znajduje się znów Giacomo Puccini i Madame Butterfly.
Czas na miejsce siódme. Wolfgang Amadeusz Mozart i jego dziwna egipsko-japońska, baśniowo-masońska opera, czy właściwie Singspiel, czyli śpiewogra, Czarodziejski flet. Szóstka. Miejsce szóste należy do Rossiniego i jego Cyrulika Sewilskiego. 490 przedstawień w 105 teatrach. Czas na miejsce piąte, a na nim Giuseppe Verdi, Rigoletto. Cyferki, cyferki, cyferki. 493 spektakle w 109 teatrach. Na miejscu czwartym uplasowało się kolejne dzieło Mozarta, a więc to bardzo wzięty kompozytor. Historia pewnego uwodziciela, który ścigany jest przez swoje ofiary. To oczywiście Don Giovanni. No i czas, proszę Państwa, na pierwszą trójkę. Jestem ciekaw, czy ktoś z Państwa obstawiał którąś z polskich oper. Myślę, że niektórzy stawiali na Halkę Moniuszki. W tym sezonie nie jest źle. Dostała się do pierwszej setki i jest pod jej koniec, ale i to tak nieźle, bo zazwyczaj polskie opery są poza pierwszą setką. No ale w pierwszej trójce mamy znowu Puccini. I zwróćcie Państwo uwagę, że to obok Mozarta i Verdiego najpopularniejszy kompozytor, bo to jego trzeci tytuł w tym zestawieniu. Na miejscu trzecim Cyganeria. A na miejscu drugim dzieło, które musiało znaleźć się w tym zestawieniu. Myślę, że większość z Państwa obstawiła je w pierwszej trójce. Co to może być? Bizet? Tak, to jest oczywiście Carmen. Uwaga, uwaga. Drrr, miejsce pierwsze, na miejscu pierwszym Giuseppe Verdi. Jego dzieło, które w tym sezonie zostało pokazane 701 razy w 141 teatrach i jest to historia paryskiej kurtyzany, czyli Traviata. Kto odgadł, serdecznie gratuluję i wszystkim, którzy obejrzeli nasz filmik do końca, w nagrodę proponuję fragment tej najczęściej wystawianej opery na świecie.
Quando non sogni ancora il mio destin così La mulatta